Witam razem z Sosikiem na meczu QUQI kontra N-B-C.
Witam.
Meczyk w playoffach.
Pierwszy playoff w tym tygodniu.
Tak, pierwszy. I zobaczymy, co z tego będzie.
Drużyna broniąca MX-50B, Super Conqueror, Testo LT, Batchat, MX drugi 50B, Super Conqueror i Batchat. W sumie podwójnie praktycznie wszystko widziałem. Się przełączę, żeby nie zasłaniać zaś. Muszę pilnować tu kamerki. Tak więc przypomnę mi, jak będziemy puszczać niekiedy, żebym nie zapomniał, bo ostatnio też zapomniałem. 16 osób na wizji, tak więc.
A N-B-C na E4, Chiselu, WZ 115, a do tego Quillinik, Maszynka, Kranwagen i T57 Heavy. Wiem, że ulubiony czołg Sosika, tak a propos. <laughs> Jakoś mi się tak skojarzyło.
Ostatnio się trochę wkurzyłem, bo nie udało mi się trzeciej biegłości niestety wbić.
Dobra, lecimy do góry. No i zobaczymy, co to panowie tu zrobią. Ja sobie na razie tu ustawię za atakującymi. No, o, czyli będzie B w natarciu i to tak mocno. Ale coś, kurczę, tutaj na tego heala, coś by puścili tu na środek, na tą góreczkę, bo nic nie ma.
No właśnie, na górce nic nie ma. Chyba że Met pojedzie.
Tak, jak oni się skapną, to tu będą ich ładnie okładali. Czekaj, czekaj, stanę tutaj. Lajcika mamy na wyspie tam. Na jedynce, dwójce. Tu panowie już.
The Machine już obrywa, połowę HP stracił.
Tak, na przejeździe.
N-B-C i Chisel już w garażu jest właśnie.
Tak. Czy w garażu. Mamy 1-0. No to było szybciutkie, szczerze mówiąc. No dał się złapać po prostu, wiesz, no fokus, no QUQI takich okazji darmowego damage'u, no nie odpuszczą, no nie da się zresztą odpuścić. Ja tu zobaczę, pokażę.
Już w połowie masz magazynki po stronie QUQI, nie?
<clears throat> Tak. I to dobre magazynki, bo MX-50B jest kapitalnym czołgiem, Baczacik również. Do tego w asyście dwóch super koni, no zrobią robotę. No i mamy kap. Test LT w zasadzie będzie miał zaraz lekki problemik, więc on powinien...
The Machine się boi wyjechać, bo jest właśnie na połowie HP.
Tak, tak, ale wiesz, on wie, że za plecami tam coś stoi, to nie jest tak, że ten test LT jest sam, nie?
Właśnie tam się kręci. Drzewo się przewróciło, tak więc N-B-C powinno wiedzieć, że jadą koło nich.
Panowie tu kapa odpuścili, najpierw chyba chcieli sprowokować może przeciwnika. I to, co właśnie powiedziałem, górkę sobie odpuścili, zobaczcie, co robią QUQI od razu. Dwóch morderców, czyli tu mamy beczułeczkę z super koniem. Panowie za chwileczkę tutaj coś czuję, że spikują. Bat czacik, domyślam się, leci naokoło.
On chyba sprawdzi po prostu, czy kogoś na A nie ma.
Tak, ale sobie przeleci i w ogóle będzie od tyłu. No. I mamy znowu cap, 4, minuta 20.
Ale wyjeżdża tutaj co chwilę ten Quillin chyba.
Tak. Tak, dobra. A ja tu zostanę na tej górce, bo coś czuję, że teraz za chwileczkę pójdzie to uderzenie. Mamy tutaj trzy czołgi. Jeden lepszy od drugiego, czyli dwa superkonie z beczułeczką. Batczacik jest z tyłu. I Batczacik tu powinien trochę narozrabiać zaraz. Już spowodował, że te czołgi się musiały cofnąć, tak.
A 30 sekund do końca jest.
Ale wiesz co, tam jest cover, bo tam też siedzi beczułeczka, która tam strzela, ale czy teraz strzeli, zbije? Nie, jadą dwa czołgi, będą zbijały. Dobra, ignoruję tutaj te czołgi. O, zobaczcie, tu szybki wyjazd.
Tak, magazynek zjeżdża, za chwilę będzie dekapował prawdopodobnie.
Tak, tak. Ale zobacz, już 40, minuta 30, wycofali się. Dobra, i po pierwsze zbierają od tego medzika tam z tyłu. Teraz od beczki, która tu zjechała.
Ale w hapach podobnie jest.
Tak, tak, ale jest 1-0, jednak lufa mniej. Za chwileczkę pachnie mi to drugą lufą, tak.
Druga, tak, jest 2-0.
Mamy 2 do 0. 2 do 1, NBC jednak nie poddaje się. Chłopaki jednak nie odpuściły.
A myślę, że te
7200 do 6900, no porównywalnie. No w lufach jest 2-2, czyli mamy remisik. Ale przypominam, NBC musi w tym momencie, czy chce wygrać, zdobyć flagę lub zniszczyć przeciwnika.
połowę meczu jeszcze mają, więc jeszcze jest szansa.
Mają czas, tak? Dobra, spoko.
5,5 tysiąca HP do 6600. To już poszedł kolejny 3, tak jest.
3 do 1.
Te magazynki chyba za bardzo zdefowały tutaj. Widziałem, z mojej strony nawet był ping, że ktoś chyba rozstawiający pingnął ich.
Tu jest, nie wiem, nie będę się przeszedł, tutaj jest Quilinek, nie wiem ile on ma hapsa, ale w każdym razie ta beczułeczka tutaj spokojnie miała czas, się wcześniej wystrzeliła się, teraz się pewnie przeładowywuje.
Quillin ma połowę HP.
Połowę HP.
1200.
No mógł wcześniej próbować wyjechać i skończyć tą beczkę. No teraz już jest chyba za późno. No teraz jedzie beczka, już jest przeładowana. Nie wiem, która to jest beczułka. Jeżeli jakakolwiek, nie da rady jej skończyć. Beczka mu się odgryzie i to boleśnie. No nic. Taki chwilowy impasik się zrobił. A czy impasik? QUQI ma bronić, więc easy. NBC powinno coś zrobić zdecydowanego.
Czasu ma dużo, ale wiesz, na czas raczej bardziej QUQI mogliby grać. Dobra, i tam będą dożynki tego przyjecha tu, no, Quilinka.
Tak, widzę. O! Ale ten machine zaraz może skończyć lighta, zauważyłem, pozostało 300 HP.
Jest. Tak.
I 3 pestki jeszcze w magazynku ma. A jednak nie skończyli go.
Nie, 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 nie. I mamy 2 do 5 i w zasadzie dla NBC po meczyku, no co by nie zrobili.
2 do 5. Jeszcze lufy mogą złapać.
Lufy tak, ale chodzi mi po meczyku, nic nie odwrócą wyniku. No takie cuda to nie w wocie. No nie, no bez przesad.
AMX 50 na 8 HP mu zostało.
No heavy, heavy, heavy wyparował. Tak.
Heavy dwa razy rykoszetował chyba, jak dobrze zauważyłem.
No i tutaj mamy ostatni Kranwageni, który za chwileczkę również pójdzie do garażu. No niestety. Nie, nie, Sosik. Tu już w końcówkę to już było widać, że QUQI po prostu miał tylko postawić kropkę nad i. Dobra, lecimy do garażu. Dobra.
Pierwszy punkt dla obrońców. Tabela wyników.
Po stronie przegranych 2,5 tysiąca heavy, E4 2200, no ładnie.
Heavy dobrze robi robotę magazynkiem, jak ma gdzie strzelać właśnie.
Tak, tak. A po stronie wygranych 4700 AMX50B. I wszystko w temacie.
Patrzę 2,5 tysiąca prawie spota.
Także ładnie. Te stelty też postrzelał 2890. A oprócz tego dwóch przeciwników wysłano do garażu. No nic, lecimy. 1-0. Gramy dalej. Bawimy się. Dobra.
Dobra, jeszcze wyciszę czat, bo mi tutaj piszą na konsoli.
Tu mamy pytanie polskiego skillera. Lewi Sosik, a jak wy obstawiacie? Sorki, że dopiero teraz czytam, ale zajęci byliśmy czym innym. A ja nic nie obstawiam.
Wynik meczu?
Tak.
No. Wszystko się może zdarzyć, więc ciężko obstawiać, a
Fakt.
czy jest sens, jak za pół godziny będziemy wiedzieć? No może godzinkę.
Na pewno wygra lepszy. No to rzecz niepodlegająca dyskusji. Dobra.
Pombola nawet padł.
Widzę, że panowie zmienili stronki. No tak powinno być. No i lecimy. Fajnie, że ta mapka wróciła do rozgrywek, powiem ci, że, a czy że w ogóle istnieje w rozgrywkach klanowych.
Kopalnia?
Tak, na takich małych składach ona się bardzo fajnie sprawdza.
No już o niej wspominałem ostatnio, że
Owszem, na PC potrafią grać 15 na 15 w niej, no ale my nie jesteśmy na PC, tak.
na dziesiątkach widziałem te mecze.
Tak, my nie jesteśmy na PC, więc nawet się do tego nie będę odnosił. No u nas uważam, że taka ona jest właśnie fajna do takich właśnie 7 na 7, o coś ten deseń. W każdym razie poniżej 10 raczej. Od 10 na 10 jeszcze da się na tej mapie grać. Tym bardziej, że no.
Na pewno lepiej jest na niej obronić niż na Winnicach. Nie wiem, czy widziałeś, jak wygląda teraz właśnie na dwie bazy na Winnicach obrona. W tamtym tygodniu pokazali chłopaki, to się zdziwiłem.
Nie, nie. Nie, nie oglądam. Nie oglądam żadnych streamów, więc w ogóle już zacząłem mało oglądać z WOTA.
To jak masz dolną część miasta, masz respy po dwóch stronach właśnie tak jakby tej części zabudowanej, to to są kapy.
Aha.
Tak więc jak chcesz dojechać z jednego do drugiego, to musisz pokonać górkę, czy w tą, czy w tą stronę.
Dobra, czołgi nam tu wybijają. Maszynki razy 3, do tego batczacik, walorek, super konik, walor razy 2. No NBC chyba coś tu będzie mocno raszowało.
Dobra, zmieniamy scenkę.
Tak, tak, żebyś nie zostawił. A Kuki nam gra na czym? Na dwóch batczacikach? Dwóch, trzech koniach, przepraszam, i dwa chiefy.
3.
Walory niemalowane. Czy jak tam zwał. Pokażemy, co panowie mają. Rundę wcześniej nie pokazałem. Kwilinki na bogato z trzema biegłościami.
Powoli sprawdzam.
Gratulacje panowie. Dobra. Lecimy do góry.
A no po trzecie ktoś ma 2 lata gry dopiero. Ewentualnie zapomniał zmienić.
Tak. No, baczaciki już nam tutaj na chwilę wjechały. O kurczę, ktoś tu zbiera. I baczacik zebrał. I maszynka, która nieopatrznie ruszyła za nimi.
A strzela w jeden i w drugi czołg.
Tak, i nie mamy w tym momencie maszynki, więc NBC oddało jeden czołg tak troszeczkę for free.
Już bez garażu. I Quilina teraz szukają.
Tak, i baczacika również, bo baczacik tam próbuje być dobity. Kolejna maszynka nam wyparowała, mamy 2-0. Zresztą odnoszę takie wrażenie, że Kuki chyba chcą sobie postrzelać o jakimś tam kapie, to nawet im przez myśl to nie przeszło. Dobra, mamy 3-0. No to zaczyna źle bardzo wyglądać dla NBC. Tu Quilnik co prawda jest już obity trochę, co tu za kamieniem stoi, ale mimo wszystko. I nam właśnie kolega... Nie, to nam... A to wybuchła nam! O, jak słodko. Zobacz, jak fajnie wieżyczka wybuchła. Dobra, i mamy 4-1, 5-1. Nie, to co się dzieje, to jest taka lekka masakracja, żebym tak powiedział. Dobra, 6-2. I co nam pozostało? Baczacik, który... No, ale wiesz, no kolega ma szansę zapisać się po prostu w annałach historii WOTA, sam wygrać. Ma szansę.
No przecież. Ale powiem ci, tak szybko się to zadziałało. O, widzisz, już jest tak.
O, już mamy 6-3, także zostało mu tylko 4 lówki. Oczywiście nie jest to żadna szydera.
Jeszcze... O! 6 do 4.
6-4, kurczę, czyżbym wykrakał, ale właśnie niestety ładuje, a...
Ładuje aktualnie. Nie, Magic jedzie na niego. Jedzie do niego.
Tak.
Taran będzie? O, przyjął troszkę. To pierwszy przeładuje, nie wiem. Powinien...
Czy powinien w zasadzie niebieski, czyli Kuki powinien być przeładowany.
Kuki, tak. Kuki powinien być... Chyba że ma magazyn uszkodzony, a my tego nie widzimy.
Tego nie widzimy.
Albo się bawi po prostu na tarana. Bo coś długo. Myślę, że Kuki już powinien załadować.
No.
O, widzisz?
Może kolega amunicji zapomniał do meczu wziąć. Lub wcześniej tyle nastrzelał, że nie potrzebował. I taranik znowu.
I jest kolejny frag. No, ciekawie. 3 fragi.
Tak, musi ale tak, musi zbić B.
Jeszcze 2 i medalik będzie. Tak, wiem, tam jest właśnie, kapuje czołg.
Tak. Kapuje czołg, stanę tu za...
Nie zdążę nawet przeładować, więc...
Nie zbiję tego B.
Tak. I mamy 2-0.
Pierwsze miejsce.
<laughs>
A nie, to jest chyba niebieski.
Nie, nie tak, to jest QUQI, ten 3 meloch. No, no.
Tak, QUQI.
On chyba to właśnie, może dlatego po prostu mu troszeczkę brakło amunicji, próbował taranem załatwić sprawę. Po stronie przegranych Batczacik nam zrobił bohater ostatnich ujęć naszego streama, zrobił nam 3200 w zaokrągleniu, a Batczacik po stronie wygranych 3900. No ładnie.
No, postrzelali.
Postrzelali, postrzelali, nie powiem. Bo maszynki już tak nie bardzo, szczerze mówiąc. Szczególnie jedna ta pechowa, która nieopatrznie rzuciła się za batczatami na górkę, został dość szybko zgaszony.
No ja niestety na początku byłem wyłączony, bo mikser mi odpowiedział, że muszę odświeżyć licencję i byłem 30 sekund wyłączony.
No i tak.
Dźwięku.
2-0.
Co się dziwiłem, że właśnie przez 30 sekund szybko się zmieniła ilość graczy.
Zmiana mapki.
Na szczęście na streamie było ciebie słychać, więc poprowadziłeś to.
No mnie jakoś zawsze słychać, nie wiem czemu. Dobra. No ewidentnie taktyka QUQI, czyli po prostu przelewamy się, przejeżdżamy po przeciwniku. Mocno im się teraz sprawdziła. No zobaczymy, czy NBC się teraz odkują na tej mapce? Czy odwrócą wynik meczu? Przypominam, że to są playoffy, więc i drużyny już raczej przypadkowe tutaj nie są, gdyż wyszły z dalszych miejsc z grupy.
A między mapami duża różnica. Ta otwarta, większa.
Tak, całkiem inny to styl gry.
Może Arta się pojawi. Na tej mapie Arty akurat robią robotę.
No tu się tak lekko prosi o Artę, bym powiedział.
No nic, czekamy na wybór czołgów i zobaczymy, co nam tutaj panowie pokażą. Szczególnie koledzy z NBC, no oni muszą się naprawdę mocno spiąć teraz. Kurczę, tyle osób ogląda i coś łapki, to panowie się nie kwapią dać. Jak się nie podoba, zawsze można dać w dół.
No.
Ale zostawić jakikolwiek śladzik po sobie.
7 lajków mi to wyświetla, nawet nie sprawdzałem. Odświeżmy to.
Przypominam o linku na Discord ligowy, jeżeli ktoś miałby ochotę do nas zawitać. A my tutaj czekamy, aż panowie wybiorą czołgi. A więc bardziej odsłonią, jak znam życie, to wybrane już pewnie mają.
O, zaczęło się.
Dobra, idą.
A prawa strona. O, i tak jest fajnie. M48A5, T95, Qilin 3 sztuki, T100 LT oraz drugi T95, czyli Valor. Drużyna atakująca. QUQI. Teraz po stronie broniących 3 Valory, T100 LT i 3 The Machiny.
Dobra.
3 wieżowce, 3 magazynki i 1 spotter.
No może być ciekawie. Przy założeniu, że panowie dobrze się czują na tych czołgach. Dobra, pokażemy, co tam panowie mają. Dobra. Kawałek drogi mam i lecę w stronę obrońców, czyli NBC. Już pokażę, jak się panowie rozstawią, ustawią.
Dobra.
Magazynki widzę na A razem z lightem, a reszta prawdopodobnie będzie zamienić.
O kurczę, tak dość wysoko tutaj te walorki podchodzą. Dodatkowo mamy 3 czołgi. Stawiam na maszynki, bo dość szybko nam tu panowie posuwają. No dokładnie.
No i szybko poszli na A wszyscy.
No. Kurczę, no mocno przeczytali QUQI. QUQI w zasadzie też wyczuło, <laughs> gdzie będzie przeciwnik. I zobaczcie. I za chwileczkę się zacznie mocna wymiana, tylko w tym miejscu akurat QUQI ma mocną przewagę. Cały team kontra 3 czołgi. Także to są maszynki, które...
No od boku walorki widzą.
Ale QUQI... Tak, ale mają trochę czasu na dojechanie. Tylko że właśnie, tu QUQI się zatrzymał, ale i tak powinien dać radę. Przeleją się maszynki, wiesz, no strzelają, ale to są jednak magazynki, które się szybko wystrzelają. Jak nie będzie skutecznego fokusa, już mamy 1-0.
1-0.
Tak, za chwileczkę będzie 2-0, bo tu te maszyny tutaj naprawdę nie mają szans.
Już light wjechał.
2-0.
2-0.
Trzecia maszynka uciekła, ale niedaleko widzę. Testel to nam również pufnął. Dobra. Zjadę tak niżej. Co robi ten ostatni walorek? Chyba tak, powinien tu już dawno temu być.
4-1.
Lub jechać chociaż w tą stronę. Kolega tam został. Dobra, 5-1.
Może nie wczytało go do gry?
Jest też taka opcja. No to, co się tu działo, to było straszne po prostu. Dobra. Oczywiście nie okaże się człowiekiem małej wiary, mówiąc, że już jest po meczu dla NBC.
No dość szybkie to było, trzeba przyznać.
Tak, nie, kolega się tu rusza, więc jest w grze. Chyba że mu się pad turla po podłodze. Też jest taka opcja. Dobra.
Może znowu powtórzy tak jak wcześniej 4 flagi albo
Tak. No te 4 flagi by się przydały w innym momencie, bo teraz nie będzie to miało żadnego wpływu na wynik meczu. Tutaj T_Lewis po prostu będzie się wyśmienicie bawił.
uciekł.
Uciekł, tak. Ale nadjeżdża reszta, więc...
W zasadzie komentarz w tym momencie jest zbędny, bo co by się nie stało, to...
Możemy się zastanowić, kto go złapie po prostu, jako frag.
Tak.
<laughs>
Panowie coś tu mocno kombinują.
Zaporę robią. O, plecy jeszcze wystawiają. Łap sobie fragi. Pierwszy frag. Też lufę do góry podnosi. A przy takiej akcji może mieć tego, dostać MVP tygodnia.
No jeżeli przeciwnicy sami mu wystawiają się, nie strzelałem do niego, raczej nie zasłużyłby na tą nagrodę, więc ilość damage'u, fragów nie miałaby żadnego znaczenia moim zdaniem. Ale ja tylko komentuję, więc...
Też tak sądzę. Ale wynik może mieć fajny. Zależy, ile przebił.
A tak, zgadza się.
W sumie można sprawdzić. 3,5 tysiąca zrobił, dwa zniszczone czołgi.
Dla mnie jest to niepotrzebne przeciąganie meczu, przyznam się szczerze.
O, podpałka skoczyła. 4,5 tysiąca damage'a sobie nachawał teraz.
Zostało 6 HP.
5000. Znaczy jeszcze 4 fragi może złapię, tak powiedziałem. Jest trzeci frag. 20 sekund. Czy sens w ogóle jechać? 7 sekund.
Przyznam szczerze, że przestałem już komentować, dla mnie to już w ogóle była końcówka mocno bezsensowna, ale dobra. 3-0.
I jak się spodziewać, pierwsze miejsce.
Przewidziałeś i tak się stało, tak.
Wróćmy sobie na tablicę wyników, zobaczmy. Ja zmienię tylko wynik tu jeszcze.
No, po stronie wygranych 3,5 tysiąca walorek, po stronie przegranych również walorek 5800, no i 3 kile, co bardzo istotne, no ale sami widzieliśmy, jak to się stało. Oczywiście nic nie ujmując koledze Krakenowi z umiejętności i tak dalej, no ale widzieliśmy, co się działo, więc
Tak więc możemy zakończyć, myślę.
Tak, można włączyć.
Meczek dość krótki, 30 minut trwał.
Zgadza się. Ostatnie dwie rundy były mocno jednostronne niestety.
Z tego co widzę.
Ale tak bywa niekiedy. Zawsze ktoś musi być lepszy, żeby wygrać. Ja oczywiście dziękuję wszystkim za oglądanie mojej powtóreczki.
Tak więc również dziękuję za obejrzenie powtórki, jak i streama. I do następnych. Cześć wam.
Tak, ja również zapraszam na następne.